Dzień dobry. Jak już pewnie Państwo zauważyli, dzisiejszy materiał będzie poświęcony kolejnym eksponatom, jakie prezentujemy na naszej wystawie stałej. A jestem w tej chwili w końcowej części tejże wystawy, bo jestem w drugiej części naszego muzealnego korytarza. Ekspozycyjnie podzieliliśmy ów korytarz na dwa fragmenty. W pierwszym z nich prezentujemy niewielką galerię plastyczną, a w drugim, w którym jestem w tej chwili, prezentujemy kulturę i plastykę ludową, czyli przede wszystkim krzyże i kapliczki przydrożne, jakie niegdyś stały tutaj w okolicach naszego miasta, a także w samym mieście, najczęściej przy rozstajach dróg. Elementem tej części ekspozycji są też belki stropowe, które znajdowały się w domach, w izbach mieszkalnych, drewnianych budynków, które kiedyś stały zarówno w samym mieście, jak i w jego okolicach. Tych belek w naszych zbiorach jest sporo. Najczęściej są to fragmenty obelkowań z wyciętymi napisami. Na naszej ekspozycji prezentujemy cztery mniej więcej kompletne belki stropowe. Belki opisywano. W izbie, czyli w pomieszczeniu, gdzie mieszkano, gdzie przyjmowano gości, wybierano sobie najbardziej eksponowaną belkę i na niej ryto. Najczęściej ryto daty, czasami dzienne, budowy domów czy oddania domu do użytku. Czasami ryto też nabożne wezwania, czasami ryto też e, znaczki e, ciesielskie, czyli takie logotypy rzemieślników, którzy wybudowali ów dom. Czasami ryto też imię i nazwisko fundatorów, ludzi, którzy zamieszkali w owym domu. Rzadziej ryto imię i nazwisko cieśli, czyli rzemieślnika, który ów dom wykonał. W naszych zbiorach najstarszą belką stropową jest belka ze Zdun, z ulicy Łacnowej dwa, czyli z jednej z najstarszych ulic w Zdunach. Ta belka trafiła do nas po rozebraniu drewnianego domu i wybudowaniu w jego miejsce nowoczesnego budynku murowanego. Taki los belek jest najczęstszy, czyli rozbiera się budynek drewniany, a potem one trafiają do naszych zbiorów. Najczęściej działo się to w drugiej połowie dwudziestego wieku. Na belce ze Zdun mamy niewiele informacji. Po pierwsze mamy zapisaną datę wybudowania, oddania tegoż domu, rok tysiąc sześćset osiemdziesiąty siódmy. Poprzedzona data jest oczywiście wówczas bardzo często spotykanym sformułowaniem Anno Domini, czyli roku pańskiego. Cyferki jeden i sześć są oddzielone od cyferek osiem i siedem sześciolistnym znaczkiem ciesielskim. Ten znaczek ciesielski jest też po spodniej stronie belki, gdzie umieszczono inicjały S oraz H i V. Inicjały niestety dziś nam nic nie mówiące. Jeśli chodzi o chronologię, drugą belką jest najmniej opisana belka znajdująca się w naszych zbiorach. Jest to belka, która znajdowała się w nieistniejącym już oczywiście domu drewnianym przy ulicy Kaliskiej. Dziś są to Aleje Powstańców Wielkopolskich, a konkretnie pod numerem trzecim. Jest tam data tysiąc siedemset siedemdziesiąt osiem. Data oczywiście wybudowania domu. Kolejna belka pochodzi z Lutogniewa. Została ona e, opisana w domu, w którym e, który wybudowano w roku tysiąc osiemset czterdziestym piątym, czyli mamy jeszcze pierwszą połowę wieku dziewiętnastego. Jest tutaj nawet dokładna data dzienna wybudowania owego domu, jedenastego czerwca. No i na belce z Lutogniewa mamy też nazwiska fundatorów, czyli Jakub Żuraszek i żona Elżbieta. Najmłodszą z prezentowanych czterech belek na naszej ekspozycji jest belka z Gorzupi. Jest to też największa belka, najlepiej opisana. Znajduje się na niej informacja o cieśli. Jest tutaj Józef Zybała, wzmiankowany rzemieślnik. Jest też jego e, znaczek ciesielski, tylko po spodniej części belki. Są też nabożne wezwania, jest na przykład monogram maryjny. Jest też dokładna data oddania owego domu w Gorzupi do użytku, czyli mamy tutaj dnia siódmego czerwca tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku. No i ostatnią informacją, jaką można wyczytać z owej belki, jest informacja o fundatorach. Mamy tutaj Wawrzyna Czubaka i Mariannę. Cztery belki stropowe z okolicznych domów. Jak już powiedziałem, w naszych zbiorach znajduje się znacznie więcej fragmentów belek w naszych magazynach muzealnych, a te tutaj można zobaczyć na żywo, odwiedzając muzeum, co oczywiście rekomenduję i do czego bardzo zachęcam. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Jeszcze raz życzę wszystkiego dobrego w nowym roku. No i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Wszystkiego dobrego.